Oddziały intensywnej terapii. Skąd one się wzięły? Jak to powstało w ogóle wszystko? Czym się tam one zajmują? Jak one funkcjonują? Dowiecie się Państwo, jeżeli pozostaniecie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, medycynie bólu, medycynie ogólnej i w akupunkturze. A zaczęło się to mniej więcej, o ile dobrze pamiętam, w 1950 latach i to w Danii. W Danii wybuchła epidemia polio, czyli poliomyelitis anterior acuta, czyli choroby Heine-Medina, się mówi, gdzie jedną z objawów było porażenie mięśni i było bardzo wiele zachorowań i ludzie mieli problemy z oddychaniem. No i kto się tym zajął? No, anestezjolodzy. Anestezjolodzy dlaczego? Ponieważ oni najpierw dawali narkozę, potem obsługiwali aparaty do narkozy, do znieczuleń ogólnych i te aparaty posiadały taką małą pompkę, która zastępowała oddech, bo tak to musiał anestezjolog dmuchać w worek, co zresztą robiłem przez wiele lat, albo włączałem właśnie tą pompkę, ten respirator, jak to się to nazywa, i w ten sposób powstały pierwsze oddziały intensywnej terapii. W latach, powiedzmy, 70., na początku, ale koniec lat 60., pojawiły się już oddziały intensywnego nadzoru kardiologicznego. Trudno to było nazwać intensywnej terapii, ale tam trafiali właśnie pacjenci po ostrym zawale serca albo z powodu niebezpiecznych zaburzeń rytmu serca i to wymagało też intensywnej obserwacji. W miarę rozwoju pojawiły się respiratory, różne rodzaje respiratorów. Oczywiście stwierdzono też, że i dzieci też znajdują się czasem w stanach krytycznych i rozwinęły się również oddziały intensywnej terapii dziecięcej. Jak ja pracowałem 4 lata na anestezjologii dziecięcej, w tym właśnie na oddziale intensywnej terapii dziecięcej, to wtedy były w Polsce, zdaje się, 3 takie oddziały intensywnej terapii dziecięcej. Jakie jest zadanie tych oddziałów intensywnej terapii? Po pierwsze, jeżeli trafiamy do wypadku, jeżeli mamy chorego, który stracił dużo krwi, ofiary wypadku, który ma problemy ze wstrząsem, przewozimy go do szpitala, albo chory po reanimacji, przewozimy go do szpitala, nie wiemy, co się z nim stało, jakie uszkodzenia zostały, popełnione i w tym momencie jest to możliwość substytucji, czyli protezowania, czyli zastąpienia podstawowych czynności życiowych, to znaczy oddychania i krążenia. Na tych oddziałach istnieją respiratory, istnieją systemy monitorujące i taki chory musi być podłączony do tych systemów, żeby go dalej móc prowadzić. Jeżeli to są na przykład bardzo ciężkie infekcje albo chorzy po ciężkiej operacji, którzy też trafiają na oddział intensywnej terapii, albo z powodu dlatego, że muszą być obserwowani bardzo szczegółowo, bardzo intensywnie, albo też muszą być też odpowiednio leczeni antybiotykami. I te oddziały intensywnej terapii dają czas, ekstra czas na to, żeby opanować wstrząs, żeby opanować infekcje, żeby opanować ataki na przykład astmy czy niewydolności oddechowej spowodowanej na przykład takim sytuacją jak infekcje dróg oddechowych, czy to bakteryjne, czy to wirusowe. I do tego potrzeba naturalnie odpowiedniego sprzętu. Na takich oddziałach pracują przede wszystkim anestezjolodzy, ale w sumie zrobiły się już te oddziały oddziałami interdyscyplinarnymi, gdzie ale główna odpowiedzialność spoczywa na anestezjologach. W międzyczasie powstało jeszcze oddziały intensywnej terapii neurologicznej, oddziały intensywnej terapii neurochirurgicznej, oddziały intensywnej terapii pulmonologicznej, bo nikt nie chciał sobie tak zabrać swoich pacjentów, których dotychczas prowadził, i w ten sposób funkcjonują te oddziały właśnie do dziś. Oddziały te mają odpowiednią ilość personelu, więc musi być przez 24 godziny na dobę co najmniej jeden lekarz, najczęściej anestezjolog. W razie potrzeby konsultuje on specjalistów z chirurgii, neurochirurgii, neurologii i innych, pediatrii na przykład. Myśmy mieli na oddziale intensywnej terapii dziecięcej w Poznaniu na stałe lekarza pediatrę, którego wiedza była nam potrzebna, żeby obchodzić się z dziećmi. Po ciężkich operacjach, po narkozie, po znieczuleniu trafia taki chory na oddział intensywnej terapii, on już jest przygotowany, on już jest, że tak powiem, zaintubowany, to znaczy wprowadzona jest rurka do tchawicy i w miarę potrzeby prowadzi się sztuczne oddychanie przy pomocy respiratora. Tak długo jak jest potrzeba, prowadzi się monitoring, to znaczy pokazuje się czynność serca w postaci ciągłego zapisu EKG, prowadzi się monitoring zakresu Na przykład ciśnienia tętniczego, jeżeli to jest konieczne. Weźmy sobie takiego pacjenta, który ma bardzo rozległe oparzenia, to nie można mu założyć opaski na ramię, bo to ramię jest bardzo, skóra już jest oparzona, więc wprowadza się kaniulę do tętnicy, na przykład promieniowej albo też na grzbietowej stopy, tak samo można to prowadzić. Potem, żeby kontrolować jego zapotrzebowanie na płyny i na odżywienie, punktuje się, wprowadza się cewnik do żyły głównej, tak, w celu mierzenia tak zwanego ośrodkowego ciśnienia żylnego, które nam daje pewne pojęcie o tym, czy pacjent ma dokładną, znaczy dobrą ilość płynów, czy jest odwodniony, czy jest przewodniony. Naturalnie, jeżeli jest wstrząs kardiogenny, to wprowadza się również cewniki mierzące rzut serca, to znaczy pojemność wyrzutową serca, który nam pokazuje, w jaki sposób to serce pracuje, żebyśmy mogli odpowiednio leczyć na przykład wstrząs kardiogenny, czy wstrząs hipowolemiczny, czy wstrząs septyczny, czy jakiś inny. Oprócz tego, oprócz tych cewników do tętnicy, do żyły głównej, powiedzmy po operacji to już, jeżeli przewidywana jest dość duża operacja, wprowadza się cewnik do pęcherza moczowego, żeby kontrolować czynność nerek, to znaczy mówi się o diurezie, to znaczy ile moczu wydala pacjent w ciągu dnia, żeby wiedzieć, czy nerki funkcjonują, czy nie. Szczególnie ważne właśnie po urazach wielonarządowych, tak zwanych politraumach. To jest bardzo ważne. Do tego na przykład na oddziale intensywnej terapii neurochirurgicznej i taki oddział, na takim oddziale pracowałem na Uniwersytecie w Düsseldorfie, na intensywnej terapii neurochirurgicznej trafiają chorzy po urazach czaszkowo-mózgowych, gdzie już znowu jest pewna interdyscyplinarna współpraca neurochirurga, anestezjologa i na przykład chirurga plastycznego, który czy chirurgia szczęki, chirurgii twarzy. Jeżeli są to urazy na przykład czaszkowo-mózgowe jeszcze, nie, które nie zostały operowane, chory jest nieprzytomny, mierzy się też ciśnienie wewnątrzczaszkowe, to znaczy można nawiercić w czaszce mały otwór, wprowadzić odpowiedni sensor do przestrzeni między ścianą czaszki a komorą, a oponą twardą i mierzyć ciśnienie mózgowe, żeby nie doszło do do tak zwanego zaklinowania, bo wtedy, jeżeli mózg wskutek urazu puchnie, czyli jest obrzęk mózgu, to wówczas zwiększa się ciśnienie wewnątrzczaszkowe i ośrodki, które znajdują się w pniu mózgu, na podstawie mózgu, mogą być porażone i w tym momencie nie można mieć. Czasem nawet robi się trepanację czaszki z czasowym odsłonięciem większego fragmentu czaszki. Na przykład takim typowym pacjentem był Michael Schumacher, ten kierowca rajdowy, który co prawda rajdy przeżył, ale nie <laughs> przeżył, ale z dużymi uszkodzeniami wypadek na nartach, ponieważ był, mimo że był w hełmie, zjechał troszeczkę poza główny szlak narciarski i rozbił sobie głowę i do tej pory nie ma żadnych obrazów pokazujących go żywym, czy w jakim on stanie jest. Czyli tutaj mamy do czynienia z sytuacją, kiedy albo nie wiemy, w jakim stanie jest pacjent i musimy, żeby przeprowadzić pewne, trzeba przeprowadzić pewne badania, musi być jakiś czas na to. Nie wiemy, czy będzie żył, czy nie będzie żył, czy to jest powiedzmy chory, który ma jakąś podstawową chorobę, która jest nieuleczalna i tak dalej. No do tego czasu dajemy sobie czas albo dajemy pacjentowi czas, żeby zwalczył swój problem. Na przykład przy infekcjach dróg oddechowych, ciężkie zapalenie obustronne płuc, chory dusi się, właściwie umiera z powodu braku tlenu, jest oddychany sztucznie, zwiększa się ciśnienie sztucznie w drogach oddechowych, pęcherzyki płucne są wypełniane, podaje mu się antybiotyki i w ten sposób można przez kilka dodatkowych czy kilkanaście dodatkowych dni utrzymać go przy życiu, aż ustrój da sobie z tym radę i chory z tej opresji wyjdzie. Tak to wygląda, powiedzmy, w idealnym stanie. Naturalnie są też problemy, ponieważ nie wiemy, jakie są choroby podstawowe, często nie wiemy, jakie są choroby podstawowe. Zdarza się tak, że dopiero po jakimś czasie okazuje się, że jednak tutaj jest taka choroba główna, że taki chory nie ma możliwości dalszego przeżycia. I tu mamy tak zwane do czynienia z sukcesami, w cudzysłowie, intensywnej medycyny. To widzieliśmy na przykład w intensywnej terapii dziecięcej, że szkody wskutek na przykład zapalenia opon mózgowych i mózgu były takie, żeśmy co prawda dziecko wyratowali, ono jest, ale kompletnie uszkodzone i z niego nie będzie człowiek, który się normalnie rozwija. I takie mamy właśnie problemy. To są najczęściej nie takie najczęstsze. Najczęstszymi pacjentami to są chorzy już w tej chwili chorzy po ciężkich operacjach, na przykład na klatce piersiowej, przełyku, na płuca, operacji serca naturalnie też, to jest kardiochirurgiczne, nawet niektóre oddziały kardiochirurgiczne, które operują powiedzmy codziennie kilka bypassów na naczyniach wieńcowych albo operacji wad serca, to one mają już swoje oddziały intensywnej terapii. W miarę upływu czasu ci chirurdzy czy kto inny te oddziały obsługuje, no, nauczyli się tego, jak należy przeprowadzać oddychanie przy pomocy respiratorów. I tak to wszystko wygląda. Istnieje też bardzo ścisła współpraca między radiologią i oddziałem intensywnej terapii. Ja pracując później na anestezjologii w jednym ze szpitali w Niemczech, no, codziennym gościem był personel z oddziału rentgenowskiego, który przychodził w ołowianych fartuchach i aparat rentgenowski wykonujący zdjęcia przyłóżkowe płuc przede wszystkim, bo to było najczęściej, wykonywał zdjęcia do kontroli, czy to założony, czy cewnik do żyły podobojczykowej jest założony w sposób prawidłowy, czy nie siedzi za głęboko, czy nie siedzi nie tam, gdzie trzeba, czy rurka jest intubacyjna została wprowadzona tylko do jednego z głównych oskrzeli, czy rzeczywiście tak, jak powinno być. Także to są historie. Współpraca właśnie różnych dziedzin w medycynie. Na przykład wprowadzanie rozrusznika serca przyłóżkowe, to znaczy trafia chory, bo powiedzmy w mniejszych szpitalach, nie w klinikach, gdzie nie ma już tych głównych oddziałów kardiologicznych, neurochirurgicznych, tylko w szpitalu powiedzmy, a na skraju miasta jest interdyscyplinarny oddział intensywnej terapii. Tam trafiają na przykład chorzy, którym nie można od razu wszczepić rozrusznika, tylko jest rozrusznik przyłóżkowy, wszczepia się go też pod kontrolą zdjęć. Poza tym, co się jeszcze tam dzieje? Robi się też, przeintubowuje się pacjenta. Znaczy, jeżeli po operacji pacjent ma rurkę wprowadzoną przez jamę ustną do dróg oddechowych, jeżeli jest przewidziane, że jednak trzeba tutaj dłużej pracować, to wtedy robi się intubację przez nos, zmienia się tą rurkę intubacyjną, a jeżeli to trwa już bardzo długo, to wtedy wykonuje się nacięcie tchawicy mniej więcej w tym miejscu i powstaje tak zwana tracheotomia. Oczywiście głównym problemem, którym anestezjolodzy się trudzą, to jest przechodzenie z oddechu kontrolowanego respiratorem na oddech własny i tam są systemy różne, które pomagają nam w tym wszystkim.
Infuzje, to co widzicie, te strzykawki automatyczne, to są po to, żeby podawać leki w sposób kontynuowany, kiedy w pewnych dawkach trzymać, jeżeli chory jest na przykład oddychany, no trzeba go jednak wprowadzić w taką lekką narkozę, żeby tego nie przeżywał na żywo, bo to nie jest przyjemne. To trzeba odsysać, to są bardzo nieprzyjemne zabiegi, które no niestety, ale są koniecznością. Dużym problemem jest właśnie są chorzy z dużą nadwagą, ich przekładaniem, zapobieganiem powstawania odleżyn i podobnych rzeczy, które i naturalnie rehabilitacją też, ponieważ jeżeli jest jakaś szansa przeżycia, w drugim, trzecim dniu rozpoczyna się proces rehabilitacyjny, żeby mięśniówka, mięśnie nie zaginęły. Prowadzi się naturalnie antykoagulację, bo tutaj krążenie jest też przy takim dłuższym leżeniu jest niebezpieczeństwo powstawania zakrzepów żył i zatorów w tętnicy płucnej albo też mózgu. I tak to mniej więcej wygląda praca na oddziale intensywnej terapii. Odwiedziny są nie dlatego, żeby tym chorym nie dać w jakiś sposób drażnić, tylko po to, żeby oni po prostu odwiedziny obcych ludzi przeszkadzają personelowi w pracy, a praca jest ciężka, wierzcie mi. Oni mają rzeczywiście każdy, szczególnie jeszcze dzieci to tak, ale no, chorzy robią pod siebie i tak dalej, i tak dalej. No, to nie jest przyjemne wszystko. Ale jest praca fascynująca. Muszę powiedzieć, że praca na intensywnej terapii sprawiała mi bardzo dużo satysfakcji i była jedną z elementów mojego życia zawodowego, także wiem, o czym mówię. No, to byłoby na dzisiaj i chcę Państwu powiedzieć, że jeżeli znacie ludzi, czyli wasi przyjaciele i bliscy, podajcie im dalej to wideo, jeżeli się interesują właśnie medycyną, czy tym zagadnieniem intensywnej terapii. Ciekaw jestem waszych komentarzy do tego i sugestii dotyczących następnych odcinków. Na dzisiaj dziękuję bardzo. Do usłyszenia i do zobaczenia.